I kto znowu jest na fali trendów? Nie ty! Chyba ta fala cię poniosła i pociągnęła na dno. Przynajmniej nie jestem tam jedyna. Ciesz się, że chociaż nie pukasz od spodu.
<laughs> Widziałeś, widziałeś? Kręci się. O, a to po prostu jest fajne.
Ludziska, piszcie w komentarzach, jaka zabawka podoba wam się najbardziej. Pop it, spinner, a może coś innego? Nie zapomnijcie o lajku dla nas i zostawcie suba. A ich co, ślimak ugryzł? Albo znaleźli wehikuł czasu i cofnęli się w czasie. Aha, do dinozaurów. Kiedy wy je kupiłyście? Magia! Na pewno nie twoja, wtedy by się nie udało. Haha, jest moje! Czemu się dziwisz? Nie tylko ty potrafisz znaleźć sklep internetowy. Niech będzie, ale mój Pop it jest najlepszy. Jestem gotowa wysłuchać twoich argumentów. Bo tak, to by przeszło w przedszkolu. Albo z naszymi dinozaurami. Załatwmy to pokojowo. To nam nigdy jeszcze nie wyszło. To dobry moment na spróbowanie czegoś nowego. Zróbmy konkurs dla naszych popitów. Ale nie potrafią biegać. Nie, chodzi mi o to, czy jest bardziej uspokajający, piękny. Coś jeszcze? Odwlekacie nieuniknione. Zawsze możesz się poddać, na przykład teraz. Ani mi się śni. Niech się rozpocznie bitwa! <coughs> Nie przeszkadzam wam? Długo tu pani jest? Od początku lekcji, która już trwa 20 minut. Oj. A więc to był ten paskudny dźwięk. Wy z tymi popikami oszaleliście. Dramatyzuje pani. Oni zawsze nas pogrążają, ale nie celowo. Za to w odpowiednim momencie. To jak tłuste plamy na ubraniu Jurka. Schludność nie jest dla niego. Tak jak wiele innych rzeczy. Nadal tu jestem. A, no tak. Dobrze, mam tego dość. Schowajcie te wasze popiki, żebym ich więcej nie widziała. Albo jedynka w dzienniku. Na półrocze.
Śmierdzi tyranią. To się nazywa szkoła, Kasia.
Gotowi do biegu? Start! Tak, wygrałem! Prosili, żebym to przekazał. Kto? Twoje powolne ręce. <laughs> O! <laughs> A to dla ciebie! <laughs> Nie pamiętam, żebym zamawiał. Jesteśmy przyjaciółmi, to było w prezencie.
Jurek? Wszystko dobrze? Może jesteś chory na chomiczą grypę?
Nie, nic mu nie jest.
Jego policzki wielkości piłki mówią coś innego.
Po prostu bardzo się rozbawił, ale nie chce wypuścić śmiechu.
No dobrze, dobrze. A nie widzieliście mojego ulubionego kubka?
O tego? Ups. Pani Johnson, co z panią? Nie umarła pani?
Na pewno nie. A to na pewno wam niepotrzebne.
Dlaczego?
Z powodu stresu. Potrzebuję antystresu. Co?
<sighs> Nic. <sighs> Tylko patrzę.
Macie swoje.
Mieliśmy.
Zepsuliście? Zjedliście? A może znowu Wrona was oszukała i ta wymiana była na jej korzyść?
Nie odzywamy się już do siebie.
Na jej szczęście.
Pani Johnson zabrała nasze popity.
I od nas czego chcecie?
Pomocy.
Nie widzę żadnego powodu. Za to chyba słyszę. Pani Johnson, wygląda pani tak pięknie. Naprawdę pięknie. Tak? Cóż, co prawda, to prawda. A skąd ten sweterek? Też chcę taki. Za 20 lat. Jest taki stylowy. Nie, wcale nie. Dziewczyny, co wy robicie? Podziwiamy. To może jak w muzeum. Podziwiać, ale nie dotykać.
Słabi z nas archeolodzy, jeśli nawet skamielina nam uciekła. Za to doskonali poszukiwacze skarbów. To przyjemniejsze niż dźwięk pieniędzy. Albo twoje krzyki, kiedy wpadłaś do kałuży. Wiedziałam, że ty to ustawiłaś. Pretensje miej do swoich krzywych nóg. Znowu te pryszcze wyciskacie? Przepraszam, ja się myję. A Czarniecka to nie wiem. Ej, zaraz na ciebie brodawki naślę. A po co? Już jedno tu jest. Mówię o waszych popitach. Oddajcie mi je. Natychmiast. A wy co, w zmowie? Przyszłyście popatrzeć? Nie ma tu nic do oglądania. Słyszałam, że jesteście profesjonalistkami w przemycaniu popitów. Właściwie to niczego nie przemycamy. Po prostu sprytem, mądrością.
No dobrze.
Dobrze. Co za to dostaniemy? Chłopcy mówili, że po prostu im pomogłyście. To po prostu wam pomożemy. Nie pomożemy. Nasza fundacja charytatywna stała się przedsięwzięciem komercyjnym. Czy poprawnie to powiedziałam, Stella? Czemu cię tego nauczyłam? Dobrze, czekam na oferty. Eliksir miłości? Tylko nie chcemy tutaj pryszczy. Sklep z kosmetykami? Nie jesteśmy takie głupie. Dopiero co chciałaś się zgodzić na eliksir. Dobrze, mamy dla was coś ciekawego. Dziewczyny, czas to pieniądz. Tak szybko? Ano, nasze przedsiębiorstwo działa jak toaleta. Czysto i bez śladów? Nie, najważniejsze to uciec w porę. Przesadziłyście! Chowajcie! Przestańcie tańczyć i pokażcie mi swoje ręce.
A teraz się rozproszcie. No już. <clears throat> Dzień dobry. Przez was dostaję bólu głowy. To... Tak, widzę, Kasia. Ciebie i ten zakazany obiekt. To jest jakiś cud. Pamiętaj o swoich ocenach na półrocze. Właściwie to nie Pop it. Podstawka na kubek. I ja mam w to uwierzyć? No, kubek na nim stoi. Masz w sumie rację. Uff. Dobrze, że nie jest naszą babcią, bo ta się nigdy nie przyzna do błędu. Gotowi? Do startu? Start! I co robicie?
Na pewno nie ukrywamy przed panią naszych popitów.
Jesteś królem spoilerów,
To brzmi jak superbohater.
którego nikt nie lubi. Po prostu siedzimy i czekamy na panią. Nawet drzewo by w to nie uwierzyło. Jurek, wierzysz?
Nie.
No właśnie, mówiłam. Nie musicie panikować. Nic się przecież nie stało. Zawsze tak mówią, gdy ma się wydarzyć coś naprawdę złego. Albo przed testem.
Przed pójściem do dentysty. Przestań, boję się!
Czy to jest Pop it? I to naprawdę bardzo duży. Dokładnie. Była pani przeciwko, a przeszłam na ciemną stronę. Chcecie porównać, który lepszy?
Tak!
Tak!
Woo!
Dobrze, wydaje mi się, że to ja wygrałam. Dlaczego? A bo tak! Mówiłaś, że ten argument nie działa. Tak jak wiele rzeczy u ciebie. Mózg, logika. Ale to niesprawiedliwe. To co, przegrani, wracajcie na swoje miejsca.
Zawsze trzeba mieć coś w zastępstwie. To prawda. A co się stanie, jak je połączymy?
A!
Oj. Oj.
Zaatakował mnie ślimak! Kichnął na mnie! Boże, to ślimak!
Oj, chyba już czas na przerwę.
A! A! Zabierzcie to ze mnie! Zdejmijcie! Zdejmijcie to ze mnie! Zdejmijcie ze mnie tego gluta! Mam nadzieję, że to nie wasze smarki! Ugh. Ludziska, macie swoje pop-ity? Piszcie, jakie mają kształty i kolory. Zostawcie lajka, jeśli chcecie więcej odcinków z nimi. I zostawcie suba. Zostańmy przyjaciółmi. <laughs> A czemu się dziwisz? Nie tylko ty wiesz, jak znaleźć sklep internetowy w to jak plamy tłuszcz. <laughs>
<laughs> A, a!
Język mi się plącze.